Dzień dobry Państwu. Znowu 18 czerwca 2023. Wjeżdżamy do miejscowości Omiš.
Który jest chyba ulubionym miastem Polaków w Chorwacji.
Polaków. Całkowicie nie wiem dlaczego, powiem szczerze.
Ja też kompletnie tego nie kumam. Czekaj, nie, Studenac to nie.
Nie, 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 no tutaj to są takie sklepy nie bardzo.
Zobacz, zaczęli to robić, nie skończyli przez rok. Byliśmy tu we wrześniu? Nie, w sierpniu wracaliśmy, nie?
We wrześniu też chyba byliśmy, nie?
Tak gorąco było. We wrześniu chyba też tu byliśmy. No. No i zaraz zobaczymy, jaka jest sytuacja w Omiszu.
No tutaj to jakby bez zmian. Jeszcze dwa lata temu, czy 3 lata temu to było.
No i rozpierdziel. A stąd to przecież startowaliśmy, tak.
Jak stąd odpływaliśmy w rejs właśnie.
Startowaliśmy na rejs.
No ale to wtedy ostatni raz widziałam tutaj porządek. Później z każdym kolejnym rokiem, kiedy tędy przejeżdżaliśmy, to już trwała tutaj. Trwał ten, nie wiem, remont, przebudowa.
Tu było wejście, nie? Do tego statku jakoś.
Tak.
No i tak się prezentuje Omiš. Omiš, Omasz. Proszę bardzo.
Tutaj mieliśmy w zwyczaju zjeżdżać w stronę plaży, żeby... No jak chcieliśmy zobaczyć plażę po prostu. Pewnie takich miejscówek jest więcej. No tu akurat my tędy się kierowaliśmy.
No. Ty, no tutaj to jest w sumie całkiem szczelnie zabite. Ile my się tu kiedyś miejsca naszukaliśmy, pamiętasz?
Ilu kółek trzeba było tutaj narobić,
To było straszne.
żeby znaleźć jakieś wolne miejsce. Zresztą widzę, że teraz może być całkiem podobnie.
Teraz jest chyba podobnie. O, w Omiszu stoi ten Sunbeam gdzieś tutaj. Ale to już
No tu trzeba by chyba i w lewo.
dzisiaj sobie tutaj w prawo chyba, ale dobra. Czekaj, tu nie możemy parkować, tak?
Nie?
Bo tu jest...
O, w tą uliczkę i w lewo, tak mi się wydaje. A ty chcesz tą plażę jeszcze wyskoczyć szybko?
No.
Tu masz miejsce.
O, ale miodzio. O.
Jeszcze w cieniu. <laughs> Ale to już nie będziemy wysiadać chyba wszyscy razem, prawda?
Nie, ja się przejdę zobaczyć, jak to wygląda.
Tak jest. Może nie wyłączaj go, co?
Jak nie chcesz. A właśnie tu jest chyba dobre miejsce.
Mówisz?
No.
No to dobrze.
Dobra, sprawdzimy. Tak?
No to chwila prawdy. No zgasł.
Odpali? Dzieciaki.
Uhu!
Dobra, ale pokazuję tą usterkę cały czas. Ciśnienie w oponach też, ale to można skasować. Usterka oczyszczania spalin. Jakie jeszcze? Dawaj.
<laughs> No dobra, no czyli może dojedziemy, no.
Dobra, czyli może nie będzie tragedii.
Ale głupie to jest, no niestety. O, nawet wiaterek. To jestem zaskoczona.
No.
No to nie wyłączam. Może jednym pociągnięciem dam ci telefon.
Tak?
No.
Dobrze. Dobrze.
Chcecie się napić czegoś? Tak. Tak. Już, proszę państwa.
No, póki co to możecie mieć jeszcze chłodne. Słucham?
Niuniu śpi.
No. Plaża Omiš. Zaraz zobaczycie, jaka tu jest woda. Moim zdaniem taka se. Chyba że się coś zmieniło teraz. No czy to jest fajna plaża? Ciężko mi powiedzieć. Moim zdaniem taka sobie. Ale jednak cieszy się takim braniem ta plaża. Woda dzisiaj o, lepsza niż rok temu. Poważnie. W zeszłym roku ta woda to było takie mleko. Dzisiaj może idealnie tutaj nie jest. O, jak miło się schłodzić. Tutaj tak. No dobra. O. Piach z ziemią zmieszany. Czy coś. Tak sobie się to prezentuje.
Chociaż miasteczko ogólnie wydaje się być bardzo zadbane, takie dopieszczone, ale ta starówka jakoś nie rzuca na kolana pod względem takim estetycznym, nic specjalnego bym powiedział. Czekam, aż się zwolni prysznic. Mam nadzieję, że zaraz. Czy jest dużo ludzi w stosunku do sezonu? Nie wiem. Jakoś tu nie przesiadywaliśmy tutaj. Tak w sezonie. No, chyba się nie doczekam na ten prysznic. Wow. Tutaj trawa. Dorzucę, daj. Dobra, tu się rozłączę na chwilę.
Dobrze, więc co?
No nie będziemy się tu chyba zagłębiać w Omiš, bo nam się średnio podoba, tak nie kryjemy tego w ogóle.
Nie, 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 my to nie jesteśmy wielkimi fanami tego miasta.
Chociaż jest schludnym miastem i no, rozumiem, że może się komuś podobać, ale dla nas jest miastem za dużym, niepotrzebnie dużym.
No jak to Chorwacja, nie? Ale
To nie nasz klimat raczej.
tak. Już tu jest na przykład ładnie, proszę bardzo.
Ale jest bardzo ładnie, no przecież właśnie o tym mówię.
Wiesz co, może byśmy tutaj jednak 20 zrobili?
Tam kiedyś parkowaliśmy.
Bo 20,5.
Jesteś pewna?
Jest cały czas bardzo duszno, no.
No żebyśmy nie przegięli.
Ale dobra. Dobra, dobra. No zobaczcie, no marinka i tak dalej. Ups. Ta woda w tym roku trochę lepsza była niż w zeszłym, bo w zeszłym roku takie mleko było, pamiętasz?
Ale to taka plaża jest jakaś taka, nie bardzo.
Taka jakaś ziemista taka, no.
No.
Nie, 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 to nie to. Całkiem, całkiem, całkiem.
Wow.
Co?
Stateczki? Fajne, nie? Miasteczko. Byliśmy w tym miasteczku. Kiedyś łaziliśmy tu, pamiętacie?
No ale łaziliśmy.
O, tam też jechaliśmy gdzieś, tam się jeździ na jakąś górę czy na coś, nie wiem, nie pamiętam.
Tam też wjeżdżaliśmy, szukaliśmy miejsca, nie?
Tak, miejsce szukaliśmy, w korkach staliśmy. A nie, tutaj tą rzeką jakąś jest jakiś spływ, coś takiego mi się majaczy.
Nie, my tam szukaliśmy miejsca kiedyś. Tu w ogóle nie było gdzie zaparkować w sierpniu. W ogóle. Cudem się tam gdzieś dokleiliśmy w ogóle, nie na miejscu, tylko na jakimś przejeździe. Zobacz, ile tu jest już samochodów.
No tak. Dzisiaj dodatkowo jeszcze należy pamiętać o tym, że to jest niedziela, więc też pewnie dużo miejscowych się wybiera gdzieś nad morze, gdzieś na spacer, gdzieś na obiad, lody i tak dalej.
A, masz rację. Nie no, kawał miasta, nie?
Tak.
Mieliśmy brać cabrio w takim kolorze. Pamiętasz?
Tak. Bardzo dobry kolor w ogóle, bardzo mi się podoba.
Bardzo, bardzo. Ale jest piątka.
No i pięknie. No to cóż.
Dobra, tutaj to już tak już w ogóle całkiem.
Nuda, nie?
Nuda, nuda.
To będzie na tyle chyba.
No to narra.
Arra.